Drodzy Państwo, dzisiaj się widzimy po raz pierwszy właściwie w terenie, w kościół w Osieku. Dzisiejsze spotkanie, drodzy Państwo, nie będzie dotyczyło tego nawet, w czym siedzimy, czyli mebli, tego, co się odnawia, tylko tego wszystkiego, co jest wokół, co często, gęsto właściwie my tego w ogóle nie widzimy, bo to jest ten etap przetargu, przed przetargiem, przygotowania i co, porozmawiamy sobie o problemach, które są w tym wszystkim, które Pani ze swojego punktu widzenia je widzi, a ja spróbuję to zrozumieć i tak, żeby Państwo też wiedzieli, że to nie jest prosty proces, to nie są sprawy związane z tym, że ktoś ogłasza, wygrywa i 2 lata później coś powstaje, tylko w mękach i w bólu i w rozterkach te rzeczy powstają. Pani Ewo, wygrała Pani przetarg na te 4 kościoły. Gratuluję. Ale czy jest się z czego cieszyć?
Ja jestem podwykonawcą.
Brawo. Czyli właśnie dotykamy pierwszej podstawowej rzeczy. Pani jest podwykonawcą, a zatem wygrała firma budowlana, tak?
Tak, wygrało konsorcjum właściwie w tym przypadku firmy budowlanej z firmą konserwatorską.
Ale jest Pani zgłoszonym podwykonawcą, także to, co teraz mówimy, jest absolutnie legalne. Występuje Pani tutaj legalnie pod swoim imieniem i nazwiskiem.
Tak.
Wygrała firma budowlana, która w podwykonawstwie ma rekonstrukcję, renowację i te wszystkie rzeczy. No dobra, wprost pytanie. A to nie jest dziwne?
W naszej obecnej rzeczywistości nie jest to dziwne, dlatego że firmy budowlane są większe od firm konserwatorskich, mają większe możliwości i organizacyjne, i operacyjne, i finansowe, a realizacja taka jak ta, to jest naprawdę w skali świata konserwatorskiego duża realizacja. I problemy organizacyjne, które się z taką realizacją wiążą, są również spore.
Aha.
Trzeba mieć odpowiednie zabezpieczenie finansowe, odpowiednie ubezpieczenia. Odpowiednio trzeba sprostać kwestiom formalnym, również na etapie właśnie przystępowania do przetargu. Więc tak jest w naszej obecnej rzeczywistości, że do dużych przetargów stają najczęściej firmy budowlane, które łączą się z mniejszymi od siebie firmami konserwatorskimi.
Okej, czyli one biorą na swój pokład kompetencje przede wszystkim, tak, bo finanse zakładamy, że oni posiadają, czyli kompetencje i zdolność do wykonania danego zadania. Ale no tu się prosi aż takie pytanie, no, czy wykonawca, czy nie wykonawca, tylko zamawiający na etapie zamówienia będzie wiedział, kto jest w przyszłości realizatorem takich prac konserwatorskich?
Nie.
Nie wie, tak?
Nie, nie. Kiedy inwestor występuje o finansowanie, choćby z programu finansowanego przez Unię Europejską, on tylko stara się zaprojektować to przedsięwzięcie, skosztorysować, powstają kosztorysy inwestorskie, a następnie jest zobowiązany do przeprowadzenia przetargu.
Czyli to się Tak.
Oczywiście potem jest to procedura kontrolowana, także nie ma jakby firma, która wygrywa przetarg, dostaje do dyspozycji, tak, dostaje do dyspozycji ilość informacji zebraną przez kogoś innego, to wycenia, to przewiduje i potem wygrywa lub przegrywa i realizuje.
Aha. Zadanie, tak, aha. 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 No właśnie, tak. I rozmawialiśmy sobie jeszcze tutaj poza anteną, drodzy Państwo, że zrobienie kosztorysu wykonawczego dla procesu rekonstrukcji czy renowacji bez tego odkrycia, co tam tak naprawdę jest, to jest wróżenie z fusów. Czy tak jest?
W istocie, <laughs> tak.
Doświadczenie, w istocie, tak?
Tak, w istocie im większe jest doświadczenie danego konserwatora, danej firmy konserwatorskiej, tym więcej można wyczytać z obiektu na podstawie własnych obserwacji.
Aha.
Często są wizje lokalne, często można coś na własną rękę na szybko dobadać, bo terminy składania ofert też zwykle gonią, więc to nie ma się komfortu takiego czasowego.
Aha. Tak. No wiem, czas, że można sobie to przebadać, przeanalizować.
Tak, tak, więc im bardziej doświadczona jest osoba czy firma po stronie konserwatorskiej, tym mniej wróży, a tym bardziej szacuje.
Aha.
Nie ma raczej takiego obiektu zabytkowego, który podczas realizacji nie sprawiłby jakiejś niespodzianki. Ona jest czasem in plus, a czasem <laughs> tak, czasem się na coś liczy i się tego nie odnajduje, a czasami wręcz przeciwnie, pojawiają się bardzo cenne, nowe informacje, czy polichromie na przykład.
Mhm. In minus. Taki. Tak jest. Czy tej kosztowne?
To bywa, że tak.
Czyli lepiej czasami przymknąć oko? Z punktu widzenia ekonomicznego?
No, konserwator tego nie zrobi.
No dobrze, ale konserwator nie uczestniczy cały czas.
<laughs> Natomiast z punktu widzenia ekonomicznego w teorii oczywiście.
Aha.
Na szczęście firmy konserwatorskie raczej starają się postępować zgodnie z etyką, <laughs> czyli zgłaszają wszystko do nadzoru konserwatorskiego.
Tak, rozumiem. Tak jest. Drodzy Państwo, nagrywamy ten program, więc przede wszystkim etyka.
O, przepraszam. <laughs> Etyka, tak. Etyka jest dla nas bardzo istotnym aspektem i oczywiście nie powiem, że nie jest ona potencjalnie narażona na szwank w takich wypadkach, ale to, co by pomogło, to faktycznie zwiększenie rangi fazy przygotowania.
Aha.
W tym momencie najczęściej ona jest z powodów zapewne ekonomicznych nie do...
Aha. Ale też można ogłosić przetarg na przygotowanie dokumentacji. Nie?
Można. Różnica jest taka, że w wielu W wielu przypadkach koszty przygotowania nie są kosztem kwalifikowanym do dotacji.
Aha, czyli musiałaby być jakąś inwestycją własną, tak?
Także to musi dosyć, tak, w przypadku obiektów architektonicznych, dużych realizacji to jest szacunkowo około <clears throat> 150 do 200 tysięcy może wynosić koszt takiej dokumentacji.
Aha.
Więc jeśli inwestor, który czasami jest zupełnie niezamożny, a akurat zarządza zabytkiem, musi wyłożyć te pieniądze z własnej kieszeni, pojawia się komplikacja.
Tak. Czyli bariera. No bo pani się zajmuje w swojej firmie właśnie finansami, właśnie organizacją, właśnie tym, co stwarza możliwości do tego, żeby ci ludzie mogli pracować, tak?
Mhm. Tak. Tak.
No to nie sposób tutaj pomijać części właśnie tej finansowej, tego złego oszacowania, tego, że trzeba gdzieś, mówiąc kolokwialnie, krajem nieba, krajem piekła, tak? Tu zrobimy, ale tego już się nie da zrobić. Chociaż znowu etyka by nakazała, zróbmy to, tak?
No właśnie.
Jak już żeśmy to odkopali, to jeszcze te 2 metry niżej i będziemy wiedzieć więcej.
Tak. Mhm.
Czy istnieje w takim razie w tej branży możliwość udowadniania, że to są prace dodatkowe, że to jest coś, co było nie do odkrycia w żaden sposób logiczny, sensowny, nikt nie mógł myśleć, że za tą ścianą będzie komnata, tak?
Bywa tak. Bywa tak.
Czyli jest taka możliwość, tak?
Mhm. Tak.
I wtedy jest jakby jeszcze dodatkowo szuka się środków na realizację.
Zdarzają się takie sytuacje w kilku naszych większych realizacjach. Odkrywaliśmy całkowicie nowe, niezbadane wcześniej obiekty wymagające czy to pilnej interwencji ze względu na stan techniczny, czy to wymagające jednak prac z uwagi na ogromną wartość, czy historyczną, czy artystyczną.
Aha. Aha.
I wtedy dopiero jest badanie możliwości dodatkowego finansowania.
Inaczej, po prostu wtedy jest podejmowana decyzja, idziemy dalej czy nie, tak?
Tak, jakkolwiek zdarza się, że tego wyboru etycznie nie ma.
Etycznie to trzeba wykonać.
Tak.
Aha. I wtedy z reguły, mówmy też o praktyce, wy to bierzecie, bierze to na siebie, ale potem są kwiaty, są zdjęcia, są ujęcia, można się tym pochwalić.
I wtedy z reguły firma konserwatorska to robi, tak. <laughs>
Właśnie. Jak to jest z tym chwaleniem? No bo tak naprawdę wykonujecie pewne rzeczy, które wizualnie potem cieszą oko, przede wszystkim są na zewnątrz, tak?
Mhm.
Wy tego nie robicie gdzieś tam pod ziemią i potem jest to zakryte z powrotem. A więc to jest wyciągane na zewnątrz. Jak to się potem odbywa, tak już mówię emocjonalnie, jest duma, zadowolenie, jest satysfakcja, no może żeśmy dopłacili, ale to fantastycznie wygląda. No trzeba było zwolnić parę osób, ale jednak warto było, prawda? Czy coś takiego jest potem?
O tych najtrudniejszych momentach szybko się zapomina.
Aha. A nie, to dobrze akurat.
Satysfakcja jest duża. Oczywiście Ja mogę powiedzieć o moich doświadczeniach z przestrzeni 15 lat prowadzenia firmy i globalnie jednak przeważa satysfakcja, zgorzknienia jest bardzo niewiele.
Ale w trakcie są smutki prawdopodobnie.
Oczywiście komplikacje są nieodłączną częścią prowadzenia każdej działalności, ogromny.
A stres? A w takim razie dotkniemy jeszcze jednej takiej przestrzeni, to znaczy kształcenia. Jak Pani ocenia poziom osób, które opuszczają obecnie uczelnie, które gdzieś kształcą właśnie takie osoby, które potem Pani zatrudnia?
Studenci konserwacji, po pierwsze, już w trakcie studiów, które są ciężkie, to jest sześcioletnia praca ciężka, mają bardzo dużo zajęć praktycznych, więc te ich umiejętności manualne są na wysokim poziomie. Dodatkowo w trakcie wakacji mają obowiązkowe praktyki, wyjeżdżają grupami, ale też co roku zgłaszają się do nas, do firmy studenci chcący odbyć jeszcze dodatkową praktykę miesięczną na naszych obiektach.
Mhm.
Więc oni to doświadczenie nabywają w toku studiów. Kiedy wychodzą,
I takie możliwości mają w zasadzie, nie?
tak. Tutaj pod względem przygotowania do zawodu myślę, że jest bardzo dobrze.
Drodzy Państwo, jeszcze musimy wrócić na chwileczkę do tematu tu, gdzie jesteśmy. Pani Ewo, nie uciekniemy od tego. No jesteśmy w kościele, to na pewno. Jesteśmy w kościele remontowanym też na pewno. W Osieku, parafia Świętego Andrzeja. Pani firma wykonuje tutaj prace konserwatorskie. Czy uważa Pani to, co tutaj jest wykonywane, trudne zadanie, średnie, dość powtarzalne, w tym sensie, że już zdecydowanie trudniejsze żeśmy wykonywali? Jak to Pani oceni?
Współpracujemy z zespołem konserwatorskim prowadzonym przez doktora Marcina Błaszczyka, który ten obiekt zna dość dobrze.
Mhm.
Jest on dosyć dobrze zbadany i to jest zasługą jakby wcześniejszych faz działań.
Czyli tu jest dobrze wykonana ta pierwotna, pierwsza faza.
Tak.
Mhm.
Dlatego wydaje mi się, że gdyby zapytać nasz zespół, to uznaliby, że to jest praca jak co dzień. Jest to praca bardzo głęboko sięgająca i do historii obiektu, i do technologicznych aspektów. Cała konserwacja jest trudna, <laughs> więc tutaj nie można powiedzieć,
No nie. A czy z tego powodu Pani ich musi rzucać raz na ten obiekt, raz tam, raz tam, raz tam, żeby oni nabierali jakby dystansu do tego, co wykonują?
a nie, nie. My mamy tutaj grupy i ekipy przypisane do każdego obiektu. Każdy obiekt to zespół prowadzony przez konkretnego konserwatora i ten konserwator merytorycznie odpowiada za całość.
Aha.
Ja się czuję bezpieczna przez to, z kim współpracuję. Zespoły, z którymi ja pracuję, to jest naprawdę wysoka półka.
Mhm. W ogóle cały ten projekt to nam się wydaje, że jest No dla mnie osobiście to jest taki trochę innowacyjny, to słowo, nie lubię tego słowa, no ale akurat pasuje, bo nie ma czegoś takiego podobnego. Będą muzea, które będą w różnych miejscach i będą osadzone w rzeczywistości takiej, jakiej były. Osoby, które tutaj będą pracowały, pracują, czy pani zwraca im uwagę, słuchajcie, bierzcie pod uwagę, że potem ludzie tutaj miejscowi będą przychodzili, że oni też by chcieli mieć na to wpływ. Czy coś takiego właśnie w takich pracach konserwatorskich się odbywa?
To jest temat szerszy, tak.
Taki dialog?
To na pewno nie odbywa się na zasadzie takiej, że ja to komuś uświadamiam, bo każdy konserwator, zwłaszcza doświadczony, doświadczył tego już na własnej skórze.
Mhm. Tak.
Tutaj najważniejsza jest komunikacja, bo zdarza się naprawdę często, częściej niż by się może sobie człowiek wyobrażał, że reakcja ludzi jest dużo, dużo lepsza niż myśleliśmy. Zdarzają się również takie przypadki, że efekt finalny jest nieakceptowany przez inwestora czy przez społeczność, ale z moich doświadczeń wynika, że im bardziej komunikujemy to, co robimy na etapie realizacji, im bardziej jesteśmy my otwarci, im więcej jest kluczowych decyzji podejmowanych w oparciu o dyskusję.
Mhm. Realizacji już samej. Mhm. Czyli spotkań tak naprawdę, rozmowy, przekazywanie tym ludziom wierzących,
Tak, no nie zawsze to jest tak, że my bezpośrednio spotykamy się na przykład z parafianami, ale z przedstawicielem tak, jemu trzeba komunikować to, co się robi.
ale z przedstawicielami. Mhm. Mhm.
Okazją do tego są zwykle komisje konserwatorskie.
A czy w przypadku tych kościołów, które pani ma pod swoją pieczą, czy właśnie takie dyskusje takie się odbywają, takie spotkania już na tym etapie?
Tam. Tak, przy czym my je traktujemy dość roboczo, dlatego że one się zawsze odbywają i to jest aspekt, który po prostu trzeba brać pod uwagę.
Mhm. Tak. A on jest naturalny po prostu.
Tak, niemniej jednak trzeba zaznaczyć, że są takie momenty, w których pozostaje rozbieżność.
I trzeba wtedy podjąć decyzję zgodną z...
I trzeba wtedy, no decyzja wtedy jest raczej na rzecz rozwiązania, które nie przyniesie zadowolenia społeczności.
O, czyli nie kompromis, tylko tu trzeba podjąć decyzję, która jest decydująca jest.
Tutaj nadzór konserwatorski jednak być może ma jakieś widełki,
Mhm.
jakieś granice kompromisu zapewne istnieją. Często istnieją równoważne pod względem na przykład doktryny rozwiązania i można się przychylić w takim kierunku, który jest preferowany przez odbiorcę.
Proszę. A jak Pani to ocenia ze swojego punktu widzenia cały ten projekt? To jest, tak jak już powiedziałem, dość nowatorski, innowacyjny. Tutaj gratulacje dla autora oczywiście i autorów prawdopodobnie, bo to nie tylko jedna osoba, ale jak Pani to oceni? Oczywiście subiektywnie, no, w trakcie realizacji.
Subiektywnie myślę, że efekt będzie świetny. <laughs> Jest to tak, obiekty są naprawdę cenne, wdzięczne i wydaje się, że jest to jeden z lepiej pomyślanych projektów z tych, w których braliśmy udział, a to przez po prostu wysoki stopień świadomości inwestora, bo tak, jest to przemyślane.
No, wszyscy się tego spodziewają właśnie. No. Mhm. Bo tu mamy z tym do czynienia. Te kościoły mają w ogóle swój charakter, oprócz tego, że sakralny, to dodatkowo przez autorów tego projektu nadany cechę charakterystyczną. Ten będzie poświęcony śmierci. Procesu, nie procesu odbywania się tej śmierci, tylko generalnie wszystko, co wokół tego jest.
Mhm.
Czy to w jakiś sposób już ukierunkowywuje osoby, które dokonują tutaj konserwacji? Czy one wiedzą o tym, czy im taka wiedza jest potrzebna?
To jest raczej nieistotne.
Niezależne, nieistotne.
Tak, nieistotne. To obiekt dyktuje to, co się przy nim będzie robiło, tak.
Aha. To, co się widzi, to trzeba zrobić i jaki on będzie miał charakter, to już właściwie tylko użytkownik potem.
Tak, no być może na etapie projektowania
Mhm.
gdzieś tam może było jakieś pole do podejmowania decyzji w oparciu właśnie o te założenia, ale my też nie braliśmy udziału w procesie projektowania, więc
A jak się Pani podoba taki pomysł właśnie, żeby każdy z nich miał swój charakter? Jeden muzyczny, drugi ma śmierć, trzeci tam będzie miał muzeum.
no myślę, że z punktu widzenia przyciągania,
A właśnie, czyli bo to jest też produkt komercyjny, umówmy się.
no taka jest, no chciałoby się, żeby wszystkie nasze zabytki były konserwowane i utrzymywane w stanie idealnym tylko dlatego, że są.
Aha.
Niestety często, zwłaszcza w przypadku tych dużych projektów, musi za tym iść jakaś koncepcja, no przecież niestety, może to nie jest tak znowu niestety, może to jest szansa dla nich na funkcjonowanie jeszcze dłużej dzięki temu.
Która da im przyszłość po prostu. Takie są czasy, tak? Aha.
Prawda?
No, one będą żyły tylko dlatego też, że drodzy Państwo, my też tu będziemy zapraszać i wszyscy będą zapraszali do tego, żeby tu zwiedzać to wszystko, co tu się dzieje, bo bez ludzi, no to umówmy się, to będzie martwa, bardzo martwa natura.
Tak.
A zatem też to zadowolenie, miejmy nadzieję w przyszłości z wykonania tego całego zadania, będzie tym większe, im więcej tutaj będzie chętnych, którzy będą chcieli przyjść i to odwiedzać to wszystko.
Jest to o tyle wyjątkowa realizacja, że właśnie Stosunek prac konserwatorskich do budowlanych jest prawie że równy. <laughs> Niestety często tak, w dużych rewitalizacjach dominują prace budowlane, więc nawet jeżeli my się w nie angażujemy, to nie jest to nasz ulubiony kierunek.
Jest równowaga. Okej. Aha. Aha.
Natomiast ten projekt jest wyjątkowy właśnie ze względu na to, że obfituje w zagadnienia czysto konserwatorskie.
Drodzy Państwo, dzisiaj byliśmy w tym miejscu, czyli w Osieku. Pani Ewo, czy Pani by chciała coś przekazać jeszcze, jakąś dobrą wiadomość tym, którzy liczą na to, że Pani to wykona i będzie wszystko dobrze?
<laughs> Ja myślę, że wszystko będzie dobrze. Ja myślę też, że im dalej w las, tym będzie więcej ciekawych rzeczy do opowiedzenia.
Mhm. Taki przekaz pozytywny. Aha.
Jesteśmy po pierwszym roku prac, przed nami jeszcze 2 lata i myślę, że będziemy mieli jeszcze okazję porozmawiać.
Super. To my się też tu będziemy pojawiali, bo będziemy widzieli w ogóle, jak to się wszystko zmienia. No dzisiaj jest taki stan, jaki jest, bo jest wszystko zdemontowane.
Mhm.
Wygląda no pewnie nie najciekawiej, ale też takie rzeczy chcemy pokazywać.
To jest pewna faza.
Tym lepiej będzie wyglądała, tak, będzie wyglądała faza końcowa.
<laughs>
I będziemy się tutaj pojawiać, będziemy chcieli też jeszcze parę razy się z Panią spotkać. Mam nadzieję, że Państwo też. Dziękujemy bardzo za to dzisiejsze spotkanie, Pani Ewo, i co, do następnego spotkania.
Dziękuję również.
Dziękujemy bardzo i do zobaczenia.
Do zobaczenia.